Dorota Rabczewska, znana jako Doda, od lat funkcjonuje w mediach nie tylko jako piosenkarka i skandalistka, ale też osoba, która kilkakrotnie miała problemy z prawem. Jej nazwisko wielokrotnie pojawiało się w kontekście spraw sądowych, wyroków, mandatów i skandali, które podsycały wizerunek buntowniczki. Jednym z najgłośniejszych wydarzeń był proces dotyczący obrazy uczuć religijnych. Kilkanaście lat temu, w jednym z wywiadów, Doda stwierdziła, że autorzy Biblii byli pod wpływem alkoholu i środków odurzających. Te słowa szybko obiegły media, a przeciwko artystce wystąpili politycy i przedstawiciele organizacji katolickich. W 2012 roku zapadł wyrok. Sąd uznał Dodę za winną obrazy uczuć religijnych i skazał ją na 5000 złotych grzywny. To orzeczenie było szeroko komentowane. Część opinii publicznej uznała wyrok za słuszny, inni mówili o cenzurze i ataku na wolność słowa. Sama Doda podkreślała, że nie chciała nikogo obrażać, a jedynie wyraziła swoje zdanie. Sprawa ta do dziś wraca w rozmowach o wolności wypowiedzi w Polsce. To jednak nie był koniec jej kłopotów. W 2016 roku w centrum uwagi znalazł się jej burzliwy związek z Emilem Hajdarem. Po rozstaniu doszło do spektakularnej kłótni. Doda miała w przypływie emocji uszkodzić jego luksusowe auto, rysując je nożem. Sprawa trafiła do sądu, a wokalistka została ukarana grzywną w wysokości 10 tysięcy złotych. Media żyły tym tematem tygodniami, a tabloidowe nagłówki mówiły o atakach furii i zemście Dody. Spór z Hajdarem nie zakończył się jednak na samochodzie. Piosenkarka musiała zwrócić pierścionek zaręczynowy wart prawie 200 tysięcy złotych. Co ciekawe, oddała go w nietypowy sposób. Zamiast przekazać go bezpośrednio byłemu narzeczonemu, zaniosła pierścionek do urzędu skarbowego, aby spłacić w ten sposób jego długi wobec państwa. Ta decyzja ponownie wywołała medialną burzę i pokazała, jak bardzo jej życie prywatne przeplata się z sądowymi potyczkami. Kolejny wątek związany z jej kłopotami prawnymi dotyczył małżeństwa z Emilem Stępniem i filmu Dziewczyny z Dubaju. Produkcja miała być hitem, ale stała się źródłem licznych problemów. Prokuratura prowadziła śledztwo w sprawie finansów i umów związanych z filmem, a nazwisko Dody pojawiało się w kontekście możliwych nieprawidłowości. Sama Rabczewska wielokrotnie podkreślała, że odpowiadała jedynie za stronę artystyczną projektu, a nie finansową. Mimo to była wzywana na przesłuchania, a media rozpisywały się o tym, że prokuratura bada, czy doszło do wprowadzenia inwestorów w błąd. W pewnym momencie artystka przyznała publicznie, że nie zarobi ani złotówki na filmie, a cała sytuacja jest dla niej ogromnym ciosem wizerunkowym i osobistym. W wywiadach twierdziła, że to były mąż wciągnął ją w prawne kłopoty, a ona sama była ofiarą oszustw i manipulacji. Na tym nie kończą się problemy Dody. Kilkukrotnie oskarżano ją o zniesławienie i pomówienia.
W głośnych procesach sądowych brali udział inni celebryci oraz dziennikarze, których piosenkarka krytykowała publicznie. Część spraw kończyła się ugodami, inne wyrokami, w których musiała przepraszać i płacić kary finansowe. Sama wielokrotnie podkreślała, że nie boi się walczyć w sądzie, a kolejne rozprawy traktuje jako element obrony swojego dobrego imienia. Do tego wszystkiego dochodzą liczne mandaty i mniejsze sprawy. Od kar za nieprzestrzeganie przepisów ruchu drogowego, przez publiczne kłótnie, aż po sprawy związane z używaniem mocnych słów wobec przeciwników. Wizerunek Dody jako skandalistki, która nie boi się mówić tego, co myśli, budował się latami. Jednak konsekwencją takiej postawy były kolejne problemy prawne. Z jednej strony fani widzą w niej odważną artystkę, która walczy z hipokryzją, z drugiej, jej przeciwnicy podkreślają, że za swoje słowa i czyny musiała nieraz odpowiadać przed sądem. Patrząc na całą historię Dody, trudno nie zauważyć, że jej kariera to pasmo sukcesów muzycznych i jednocześnie seria afer i rozpraw. Każdy jej konflikt z prawem stawał się medialnym wydarzeniem szeroko komentowanym i analizowanym. Sama wokalistka wydaje się doskonale zdawać sobie sprawę, że ten wizerunek przynosi jej rozgłos, ale też niesie ze sobą ogromne koszty psychiczne i finansowe. To właśnie połączenie brawury, kontrowersyjnych decyzji i realnych wyroków sądowych sprawia, że Doda jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych gwiazd w Polsce, a jej problemy z prawem na stałe wpisały się w historię rodzimego show biznesu. Ewa Farna przez wiele lat była symbolem młodej, grzecznej gwiazdy, której kariera rozwijała się błyskawicznie. Debiutowała jako nastolatka, śpiewając zarówno po polsku, jak i po czesku, a jej popularność rosła z każdym rokiem. Jednak w pewnym momencie jej wizerunek uległ mocnemu zachwianiu, a media przez wiele miesięcy żyły jednym wydarzeniem. Chodzi o głośny wypadek samochodowy, do którego doszło w Czechach w 2012 roku. Wtedy młoda wokalistka, wracając z imprezy urodzinowej, wsiadła za kierownicę i prowadziła auto pod wpływem alkoholu. Według ustaleń policji, Ewa Farna straciła panowanie nad samochodem i wypadła z drogi. Na szczęście nikomu innemu nic się nie stało, a sama artystka odniosła tylko lekkie obrażenia. Jednak wyniki badania alkomatem nie pozostawiały wątpliwości. Miała około 1 promila alkoholu we krwi. Ta informacja wywołała prawdziwy szok w mediach. Do tej pory Ewa uchodziła za wzór do naśladowania dla młodzieży. Śpiewała o marzeniach, pozytywnym podejściu do życia i rodzinnych wartościach. Nagle okazało się, że popełniła poważny błąd, który mógł skończyć się tragicznie. W Czechach sprawa była traktowana bardzo poważnie. Prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości jest tam surowo karane. Groziły jej nawet 2 lata więzienia lub wysoka kara finansowa. Ewa Farna szybko przyznała się do winy i przeprosiła publicznie. W oświadczeniu podkreślała, że jest świadoma, iż mogło dojść do tragedii, a jej zachowanie było nieodpowiedzialne. Mówiła, że zasnęła za kierownicą po urodzinowej imprezie, a kieliszek alkoholu połączył się ze zmęczeniem.
Chociaż próbowała tłumaczyć, że nie była świadoma zagrożenia, sama przyznała, że nie ma dla niej usprawiedliwienia. Sprawa sądowa zakończyła się stosunkowo łagodnie. Otrzymała zakaz prowadzenia pojazdów na 2 lata oraz wysoką grzywnę. Jednak najdotkliwsze konsekwencje odczuła wizerunkowo. Media rozpisywały się o jej upadku z piedestału. Pojawiały się komentarze, że zawiodła swoich młodych fanów, którzy widzieli w niej wzór. Przez pewien czas trudno było jej wrócić do dawnego wizerunku. Sama jednak postanowiła wykorzystać tę sytuację jako lekcję. W wywiadach wielokrotnie podkreślała, że popełniła błąd, który zmienił jej podejście do życia i kariery. Ciekawe jest to, że Ewa Farna nie uciekła od odpowiedzialności. Nie próbowała zrzucać winy na innych, nie udawała, że sprawa nie istnieje. Wręcz przeciwnie, otwarcie mówiła o tym, co się stało, i przestrzegała innych przed podobnym zachowaniem. Dzięki temu z czasem odzyskała sympatię części fanów. Zaczęto postrzegać ją jako osobę, która potrafi przyznać się do błędów i wyciągnąć z nich wnioski. W kolejnych latach artystka skupiła się na muzyce i życiu prywatnym. Zbudowała rodzinę, urodziła dzieci i mocno ograniczyła życie medialne. Do dziś jednak w każdym większym wywiadzie wraca temat jej wypadku. To wydarzenie na trwałe zapisało się w historii polskiego i czeskiego showbiznesu. Pokazało, jak jedno błędne działanie może zniszczyć wizerunek budowany latami, a także, jak trudno odbudować zaufanie publiczności. Ewa Farna stała się przykładem gwiazdy, która musiała zmierzyć się z prawem w bardzo poważnym kontekście. Prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu to nie tylko wykroczenie, ale potencjalna tragedia. Jej historia jest ostrzeżeniem, że status celebryty nie daje taryfy ulgowej, a konsekwencje mogą być poważne. Adam Nergal Darski to jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego show biznesu. Lider zespołu Behemoth od lat budzi skrajne emocje. Dla jednych jest wybitnym artystą, który rozsławił polski metal na świecie. Dla innych symbolem bluźnierstwa i walki z Kościołem. Jednak jego działalność artystyczna niejednokrotnie kończyła się na sali sądowej, bo prokuratura i organizacje religijne zarzucały mu obrazę uczuć religijnych. Najgłośniejsza sprawa rozpoczęła się w 2007 roku podczas koncertu w Gdyni. Nergal na scenie podarł Biblię, a następnie nazwał ją kłamliwą księgą. Fragment ten szybko trafił do internetu i wywołał ogromne oburzenie. Do prokuratury wpłynęły zawiadomienia od osób prywatnych, a także od posłów. W 2010 roku ruszył proces, który stał się jednym z najgłośniejszych w historii polskiej popkultury.
Prokuratura oskarżyła Nergala o publiczne znieważenie przedmiotu czci religijnej i obrazę uczuć religijnych. Groziły mu 2 lata więzienia. Sam artysta bronił się, twierdząc, że jego działania były częścią show artystycznego i miały charakter symboliczny, a nie realny atak na wierzących. Podkreślał, że na koncertach Behemota widzowie doskonale wiedzą, czego się spodziewać i świadomie przychodzą na widowisko. Proces ciągnął się latami, przechodząc przez sądy różnych instancji. W pewnym momencie do gry włączył się Trybunał Konstytucyjny, który musiał odpowiedzieć na pytanie, jak daleko sięga prawo do wolności artystycznej i wolności słowa. Ostatecznie sąd uniewinnił muzyka, uznając, że jego zachowanie mieści się w granicach swobody artystycznej, a osoby uczestniczące w koncercie były świadome jego charakteru. To jednak nie zakończyło kłopotów Darskiego z prawem. W kolejnych latach organizacje katolickie i obrońcy tradycyjnych wartości wielokrotnie składali zawiadomienia w sprawie jego wypowiedzi i działań. Jednym z przykładów był plakat promujący trasę koncertową, na którym pojawił się wizerunek przerobionego godła Polski z orłem bez korony. Sprawa ponownie trafiła do sądu, a Nergal został uniewinniony. Kolejnym głośnym incydentem było opublikowanie zdjęcia, na którym artysta depcze obraz Matki Boskiej. Prokuratura wszczęła postępowanie, a organizacje katolickie żądały jego ukarania. Nergal w odpowiedzi podkreślał, że sztuka prowokuje i ma na celu wywołanie dyskusji, a nie obrażanie kogokolwiek. Twierdził też, że Polska, jako kraj demokratyczny, powinna szanować prawo artystów do ekspresji, nawet jeśli jest ona drastyczna. Cała seria procesów sprawiła, że Adam Darski stał się symbolem walki o wolność artystyczną w Polsce. Jego sprawy sądowe komentowali prawnicy, politycy i medioznawcy. Dla jednych były dowodem na to, że w Polsce zbyt łatwo można karać za ekspresję artystyczną. Dla innych sygnałem, że granice wolności słowa są przekraczane i trzeba je chronić. Nergal w swojej karierze płacił wysoką cenę za kontrowersje. Otrzymywał groźby, był bojkotowany przez niektóre środowiska, a nawet znalazł się na czarnej liście w kilku krajach, które odwoływały koncerty Behemota. Jednocześnie zdobywał ogromną popularność na Zachodzie, gdzie jego muzyka i prowokacyjny wizerunek znajdowały uznanie. Historia Adama Darskiego pokazuje, jak cienka jest granica między sztuką a prawem. Jego procesy na zawsze zapisały się w historii polskiego showbiznesu i stały się punktem odniesienia w dyskusji o wolności artystycznej. Jedno jest pewne, Nergal udowodnił, że bycie artystą w Polsce to nie tylko muzyka, ale także nieustanna walka z systemem i opinią publiczną. Kolejną gwiazdą, która miała poważne problemy z prawem, jest Michał Wiśniewski, lider zespołu Ich Troje.
Artysta przez lata uchodził za jednego z najbardziej barwnych i kontrowersyjnych muzyków w Polsce. Milionowe kontrakty, występy na Eurowizji, luksusowe życie i medialne małżeństwa – wszystko to sprawiało, że Wiśniewski był na szczycie. Ale jego historia pokazuje, że spektakularna kariera może szybko zamienić się w pasmo kłopotów. Jednym z największych problemów muzyka były długi. Wiśniewski, który w czasach świetności kupował domy, samochody i organizował huczne wesela, nie radził sobie z finansami. W 2013 roku ogłosił upadłość konsumencką. Jak później wyznał, jego zadłużenie sięgało kilkunastu milionów złotych. Sąd zatwierdził plan spłaty wierzycieli, ale media przez lata śledziły jego zmagania finansowe. Dla wielu fanów to był szok. Człowiek, który jeszcze niedawno podróżował prywatnymi samolotami, nagle musiał oszczędzać na codziennych wydatkach. Problemy finansowe nie były jednak jedynym ciosem. W 2019 roku Wiśniewski trafił na czołówki gazet po tym, jak został zatrzymany za prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu. Policja zatrzymała go w Toruniu. Badanie wykazało blisko 0,3 promila alkoholu w organizmie. Muzyk przyznał się do winy i dobrowolnie poddał karze. Sąd orzekł zakaz prowadzenia pojazdów na 2 lata oraz grzywnę. Sprawa była szeroko komentowana, bo wcześniej artysta często mówił o swoich problemach z nałogami, a nawet brał udział w kampaniach społecznych przeciw uzależnieniom. Wiśniewski w przeszłości otwarcie przyznawał się do uzależnienia od hazardu. Potrafił przegrać w kasynach ogromne sumy pieniędzy, co pogłębiało jego kłopoty finansowe. W jednym z wywiadów wyznał, że w ciągu kilku miesięcy stracił ponad 1 000 000 złotych. Hazard był też powodem kryzysów w jego związkach i przyczynił się do rozpadu kilku małżeństw. Artysta tłumaczył później, że to była forma ucieczki od problemów, ale konsekwencje ciągną się za nim do dziś. Do tego dochodzą sprawy sądowe związane z alimentami. Wiśniewski ma kilkoro dzieci z różnych związków i wielokrotnie w mediach pojawiały się informacje, że zalega z płatnościami. W 2018 roku prokuratura wszczęła postępowanie w sprawie niepłacenia alimentów, co mogło skończyć się zarzutami. Sam muzyk twierdził, że zawsze starał się wywiązywać ze zobowiązań, ale trudna sytuacja finansowa utrudniała regularne wpłaty. Pomimo licznych problemów z prawem i finansami, Wiśniewski wciąż pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej sceny muzycznej. Jego życie prywatne i zawodowe to gotowy scenariusz na film od spektakularnych sukcesów po dramatyczne upadki. Każdy kolejny skandal tylko podsyca zainteresowanie mediów i fanów, a sam artysta nauczył się funkcjonować w świecie, w którym jego prywatność jest na wagę złota.
Historia Michała Wiśniewskiego pokazuje, że nawet największe gwiazdy nie są wolne od pokus i błędów, a prawo prędzej czy później dopada każdego, kto je łamie. Tym razem przyjrzyjmy się sprawie Przemysława Salety, znanego boksera, mistrza świata i Europy, a także celebryty, który wielokrotnie gościł na łamach kolorowej prasy. Jego kariera sportowa pełna była sukcesów, ale poza ringiem Saleta niejednokrotnie trafiał na nagłówki gazet z zupełnie innych powodów. Skandale, konflikty i problemy z prawem odcisnęły piętno na jego wizerunku. Jednym z najgłośniejszych incydentów w jego życiu było starcie z innym sportowcem, Andrzejem Gołotą. Ich walka w 2005 roku przeszła do historii polskiego boksu, ale również odsłoniła prywatne napięcia. Relacje Salety z wieloma osobami ze środowiska sportowego często były burzliwe, co nierzadko kończyło się awanturami poza ringiem. Media rozpisywały się o jego impulsywności i agresywnym zachowaniu, jednak prawdziwe kłopoty z prawem zaczęły się kilka lat później. W 2010 roku Saleta został zatrzymany przez policję pod zarzutem prowadzenia samochodu pod wpływem alkoholu. Badanie wykazało blisko promil alkoholu w jego organizmie. Sprawa szybko trafiła do sądu. Były bokser nie unikał odpowiedzialności i przyznał się do winy. Został skazany na grzywnę oraz zakaz prowadzenia pojazdów na kilka lat. Kolejne problemy pojawiły się w związku z długami alimentacyjnymi. Przemysław Saleta był kilkukrotnie oskarżany przez swoje byłe partnerki o niewywiązywanie się z obowiązków wobec dzieci. Choć sam zapewniał, że zawsze starał się płacić, a opóźnienia wynikały z trudnej sytuacji finansowej, prokuratura w pewnym momencie wszczęła postępowanie. Media podawały, że chodziło o zaległości sięgające kilkudziesięciu tysięcy złotych. Sprawa ostatecznie zakończyła się ugodą, ale wizerunkowo była poważnym ciosem dla sportowca. Saleta zasłynął również z udziału w głośnej bójce z innym znanym sportowcem, Michałem Materlą. Do zdarzenia doszło w jednym z klubów, gdzie między mężczyznami wywiązała się awantura. Świadkowie twierdzili, że poszło o drobne nieporozumienie, które przerodziło się w regularną bójkę. Policja interweniowała, a sprawa trafiła na łamy wszystkich portali plotkarskich. Bokser miał też swoje zatargi z innymi celebrytami. W programie Gwiazdy tańczą na lodzie wszedł w otwarty konflikt z Dodą, która nie szczędziła mu ostrych komentarzy. Choć nie był to przypadek naruszenia prawa, publiczne przepychanki słowne tylko podgrzewały jego wizerunek jako osoby porywczej i kontrowersyjnej. Warto też wspomnieć, że Saleta wielokrotnie bywał bohaterem spraw sądowych związanych z kontraktami reklamowymi i finansowymi. Były oskarżenia o niewywiązywanie się z umów, a także o rzekome oszustwa finansowe, choć część z nich kończyła się uniewinnieniem lub polubownym rozwiązaniem. Pomimo wszystkich tych problemów, Przemysław Saleta pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego sportu i showbiznesu.
Uczestniczy w programach telewizyjnych, udziela wywiadów i nie unika trudnych pytań. Sam przyznaje, że popełnił wiele błędów, ale stara się wyciągać z nich wnioski. Jego historia pokazuje, że nawet największe sportowe sukcesy nie chronią przed konsekwencjami złych decyzji w życiu prywatnym.